Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak posadzić różę z gołym korzeniem. Pokażę Wam, jak prawidłowo przygotować je do sadzenia, jak prawidłowo posadzić je w doniczce oraz opowiem Wam, jak później je pielęgnować. Moje róże znajdują się w tym oto pudełku, a więc czas najwyższy, żeby znalazły sobie nowy dom w moim ogrodzie. Zapraszam! Przez sytuację z Brexitem mój ulubiony producent róż, czyli David Austin, totalnie wstrzymał dostawę swoich roślin na terenie Europy w tamtym roku. A więc możecie sobie wyobrazić moją radość, kiedy w tym roku, bodajże chyba w styczniu, dostałam informację, że wznowili wysyłkę i można znowu zacząć zamawiać ich piękne róże poprzez stronę internetową. A więc pełna entuzjazmu i radości zamówiłam sobie w tym roku dwa kolejne krzaczki pięknych róż angielskich właśnie z firmy David Austin. Pierwszą odmianą, którą sobie zamówiłam, to jest Gabriel Oak i on ma takie śliczne, ciemnoróżowe kwiaty o bardzo mocnym owocowym zapachu i jego wymiary to metr dwadzieścia na chyba metr dwadzieścia. Drugą odmianą, którą zamówiłam, jest Gertrude Jekyll o też intensywnych różowych kwiatach, ale trochę jaśniejszych. Ma bardzo mocny zapach róży angielskiej i ona ma wymiary metr dziesięć na dziewięćdziesiąt centymetrów. Obie y, róże to są róże rabatowe, a więc idealnie nadają się do posadzenia w doniczkę. Kiedy jest najlepiej zakupić oraz posadzić róże z gołym korzeniem? Według Davida Austina, ponieważ jego zasad się będę dzisiaj trzymać, najlepszy moment to jest albo jesień, albo wiosna. Te dwie pory roku charakteryzują się niezbyt wysokimi temperaturami oraz zwiększonymi opadami, co wspomoże nasze krzaczki swobodnie oraz bezproblemowo zaaklimatyzować się w naszym ogrodzie. Moje róże przyszły zapakowane w takim oto pudełku, zawinięte w taką specjalną folię. Ta folia chroni je przed utratą wilgoci i jeśli nie jesteście gotowi na posadzenie swoich róż w dniu ich przybycia do Was, to w takim opakowaniu możecie je przetrzymywać do dwóch tygodni w miejscu chłodnym oraz ciemnym. Ja osobiście aż tak długo ich nie trzymałam, ale moje róże spędziły tydzień w moim garażu i wyglądają bardzo dobrze. Co do doniczki, ponieważ ja będę swoje róże sadzić w doniczce, najlepiej jest wybrać doniczkę o minimalnych wymiarach czterdzieści pięć centymetrów na czterdzieści pięć centymetrów.
Co do ziemi, jakiej będę używała, to wybrałam wysokiej jakości ziemię do doniczek z dobrym kompostem. Przy okazji też wzbogacę ją o nawóz o wydłużonym czasie działania do krzewów kwitnących i właśnie szczególnie, w szczególności do róż. Kiedy już jesteśmy gotowi do posadzenia naszych róż czy róży z gołym korzeniem, David Austin zaleca namoczyć je przed posadzeniem. Moczymy je przez minimum dwie godziny, a maksimum dwadzieścia cztery godziny. Taki zabieg pomaga korzeniom naszej róży wciągnąć trochę więcej wilgoci, co wspomoże tylko nasz krzaczek do bezpiecznego przyjęcia się na jego nowym miejscu. A więc zaraz wypełnię moją doniczkę ziemią wysokiej jakości i pokażę Wam, jak prawidłowo posadzić takie róże w doniczce. Doniczka jest wypełniona dobrej jakości ziemią wymieszaną z nawozem do roślin kwitnących. Kiedy napełniałam tą doniczkę, starałam się też tą ziemię lekko przyklepać, żeby dobrze ułożyła się w naszej doniczce i żeby nie tworzyły się jakieś takie bąbelki powietrza, które mogą zagrażać korzeniom naszej rośliny. Chcemy, żeby ta ziemia bardzo szczelnie opatuliła korzenie naszej róży. Róża z gołym korzeniem wygląda tak. Trochę absurdalnie, powiem szczerze. Ona się moczyła dzisiaj przez cztery godziny i jestem już w tym momencie gotowa na posadzenie ją w tej doniczce. Biorę jej korzonki i staram się je delikatnie rozdzielić, żeby ładnie je ułożyć w tej doniczce. Patrzę, czy jestem zadowolona z jej pozycji. I bardzo ważna rzecz, moi drodzy, David Austin zaleca, żeby miejsce szczepienia naszej róży, ponieważ wszystkie róże szlachetne są szczepione, to jest tutaj taki punkcik, tutaj widać, że tu wychodzą gałązki, a tu jest miejsce szczepienia. To miejsce powinno znajdować się przynajmniej pięć centymetrów od brzegu doniczki. A więc kiedy już jestem zadowolona z pozycji mojej róży i miejsce szczepienia sobie tu zaznaczyłam pięć centymetrów, trochę niżej musi być. Kiedy wszystko już jest tak jak chcę, delikatnie napełniamy doniczkę ziemią, resztą ziemi, którą mamy. Ja oczywiście ją wymieszałam z nawozem. Wypełniając tą doniczkę, pamiętajmy o lekkim dociskaniu ziemi.
Kiedy już wypełniliśmy szczelnie naszą doniczkę, ja wiem, że ta róża na razie nie wygląda super, ale dajmy jej trochę czasu. Bardzo dobrze podlewamy całość. Jeśli nam ziemia osiądzie i obniży się, możemy oczywiście doniczkę dopełnić. Pierwsza z moich róż już jest posadzona, drugą posadzę poza kamerą, ponieważ proces jest taki sam. No i co dalej stanie się z moją różą w doniczce? Musimy mieć świadomość tego, że uprawa roślin w doniczkach wymaga trochę innej opieki niż uprawa roślin na rabacie. A więc musimy mieć pewność, że ziemia w tej doniczce nie przeschnie, ponieważ ta róża w tym momencie potrzebuje wilgoci, ale nie powinna stać w wodzie, więc podlewamy ją w miarę umiarkowanie i wtedy, kiedy zobaczymy, że wierzchnia część ziemi jest już przesuszona. Więc pamiętajmy, podlewamy, ale tak, żeby jej nie zalewać. Ponieważ róże uwielbiają słońce, one wymagają minimum chyba bodajże sześć godzin dziennie. Dobrze jest taką doniczkę postawić w słońcu. Ja tą doniczkę umieszczę na dachu mojego garażu, ponieważ od początku taki był plan i wiecie, że w tym roku planuję tam ogród w doniczkach i one tam będą miały słońce przez cały dzień. Co do nawożenia takich róż w doniczkach, to już zależy od tego, czy macie różę, która kwitnie tylko raz, czy różę, która powtarza swoje kwitnienie. Ja we wcześniejszych latach nawoziłam swoje róże trzy razy w roku, czyli marzec, maj i lipiec, a w tym roku postanowiłam zastosować się do porad właśnie Davida Austina i on mówi, żeby róże, które kwitną tylko raz, nawozić w marcu, a róże, które powtarzają swoje kwitnienie, i to jest właśnie taka róża, nawozimy najpierw w marcu, a potem po pierwszym kwitnieniu. Oczywiście ja nawożę swoje róże nawozem o wydłużonym czasie działania do krzewów kwitnących i taki nawóz najlepiej Wam właśnie polecam. Jeśli będziecie nawozić swoje róże nawozem azotowym, to niestety Wasza róża będzie szła w liście, a nie w kwiaty. Co do opieki nad różą w doniczce zimą, ja osobiście nie robię nic specjalnego. My zimy w Holandii mamy dosyć łagodne, a więc nie obawiam się tego, że może się coś stać mojej róży. Wy, jeśli mieszkacie w takim miejscu, gdzie możecie mieć srogie zimy, większe przymrozki, takie powiedzmy minus dziesięć i obawiacie się, możecie taką doniczkę na zimę owinąć agrowłókniną albo folią bąbelkową.
Co do osadzenia róż z gołym korzeniem w ziemi, postępowanie jest takie same, jakie Wam pokazałam w wideo. Oprócz tego, że liczycie te pięć centymetrów nie od brzegu doniczki, tylko od powierzchni Waszej rabaty. A więc możecie sobie na przykład wziąć kijek, wykopać dół, położyć ten kijek na właśnie poziomie ziemi na Waszej rabacie, odmierzyć pięć centymetrów, wsadzić tą różę, przysypać i spokojnie macie już posadzoną różę z gołym korzeniem w ogrodzie. Róże są ślicznymi krzewami ozdobnymi do ogrodu i osobiście ja sobie już nie wyobrażam moich rabat czy też doniczek bez nich. Marzy mi się kiedyś utworzenie własnego rozarium, ale mam świadomość tego, że to się raczej już nie wydarzy tutaj w tym ogrodzie, ponieważ on jest za mały. A więc jeśli kiedyś moje marzenie się spełni i uda mi się kupić większy kawałek ziemi, możecie się spodziewać tego, że przeznaczę jego jakąś część tego nowego ogrodu właśnie na zakątek z różami. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Intensywnie wkraczamy w wiosnę. Ja naprawdę, moja głowa jest pełna pomysłów i w tym roku, powiem Wam szczerze, nie wiem, czy nie przebiję samej siebie, ale wierzcie mi, gotuję się tutaj, pomysłów będzie pełno i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z treści, jaką Wam tutaj prezentuję. Dziękuję Wam dzisiaj za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!